Dobry dzień. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto kupić B M W trzeciej serii generacji F trzydzieści i jakie problemy możesz napotkać w trakcie eksploatacji, to dobrze trafiłeś. Tak więc doświadczeni właściciele trzeciej serii od dawna zauważyli, że w kieszeniach wnęki silnika stopniowo gromadzi się brud. Nie wpłynie to na szwy korpusu, ale w niesprzyjających okolicznościach może ucierpieć elektryka. Idealnie byłoby czyścić brud przynajmniej raz w sezonie. Pozostałą część ciała można uznać za dość schludną. Nie na próżno niemieccy inżynierowie spędzili dziesiątki tysięcy godzin pracując nad aerodynamiką trójki. Model ten pozbawiony jest oczywistych kieszenia z błota. Przynajmniej raz w sezonie warto sprawdzić osłony aerodynamiczne umieszczone pod dnem. Klipsy utrzymujące je na miejscu stopniowo wypadają, powodując, że ekrany zaczynają się zużywać. Klamki do drzwi rzadko zawodzą. Głównym powodem są ich czujniki, które z czasem utleniają się. Podobnie jest z lusterkami. Nie ma żadnych skarg na zamki drzwi, nawet przy dużym przebiegu. Nie można tego samego powiedzieć o uszczelkach drzwi. Materiał, z którego są wykonane, jest szczerze mówiąc nieudany, dlatego uszczelki wyglądają na zużyte już po pięćdziesięciu do siedemdziesięciu tysiącach kilometrów. Pod względem jakości materiałów wykończeniowych wnętrze serii trójka F trzydzieści zrobiło duży krok naprzód w porównaniu z poprzednią generacją. Dla schludnych właścicieli wnętrze może wyglądać całkiem świeżo nawet po przejechaniu dwustu tysięcy kilometrów. Co więcej, dotyczy to nawet kierownicy, która w większości samochodów wygląda na wytartą już po sześćdziesięciu do osiemdziesięciu tysiącach kilometrów. W trzeciej serii, nawet przy przebiegu stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, kierownica czasami wykazuje minimalne zużycie. Wiek można najprawdopodobniej określić na podstawie zużycia przycisków podnośników szyb i zadrapań na plastiku. Poza tym w samochodach z dużym przebiegiem pojawiają się pęknięcia skórzanej tapicerki siedzeń, jednak nie jest to nawet problem, a naturalny proces starzenia. Samochody należące do pań można rozpoznać po progach drzwi, porysowanych ostrymi obcasami. W zależności od wersji, trzecie B M W serii mogło być wyposażone albo w klimatyzację jednostrefową, albo w znacznie bardziej skomplikowany system klimatyzacji czterostrefowej. Zasadniczo różne systemy klimatyzacji różnią się jedynie liczbą czujników rozproszonych po całej kabinie i algorytmem działania. W żadnym wypadku nie ma to wpływu na żywotność sprężarki klimatyzacji. Średnio wytrzymuje od stu siedemdziesięciu do dwustu dwudziestu tysięcy kilometrów. Okres jest stosunkowo krótki, ale właściciele trzeciej serii nie są zaznajomieni z problemami ze sprawnością układu klimatyzacji. Początkowo elektryka B M W trzeciej serii jest bardzo niezawodna.
Ponieważ jednak wielu właścicieli instalowało dodatkowe wyposażenie po wygaśnięciu gwarancji, nie można zagwarantować doskonałych parametrów elektrycznych. Co więcej, w przypadku trzeciej serii B M W jest to dość skomplikowane, wiele czujników, kamer, wentylatorów, pomp elektrycznych, cewek zapłonowych. Jednym słowem, przy instalacji elektrycznej niemieckiego samochodu powinni móc pracować tylko profesjonaliści, którzy znają wszystkie funkcje tego modelu. Nawiasem mówiąc, aktywacja niektórych funkcji lub ponowne flaszowanie mózgu nie zawsze wymaga profesjonalnego skanera. Często te same operacje można wykonać, trzymając w ręku niedrogi smartfon, zwykły kabel i odpowiednie oprogramowanie. Może to być rozwiązanie dla tych właścicieli, którzy chcą na przykład wyłączyć napęd na wszystkie koła, ale nie chcą wyciągać bezpieczników i potem nasłuchiwać sygnałów z układu E S P. Lepiej jednak nie ryzykować. Wystarczy poczytać specjalistyczne fora, aby zrozumieć, że niewykwalifikowana interwencja często okazuje się szkodliwa. Ze względu na mnogość układów elektronicznych akumulator i alternator podlegają zwiększonym obciążeniom. Średnio bateria wytrzymuje od trzech do pięciu lat. Generator wytrzymuje nieco dłużej, po czym wymaga wymiany łożysk i szczotek. Ponadto możesz spodziewać się nieprzyjemnych niespodzianek ze strony wewnętrznej skrzynki bezpieczników i przewodów zasilających prowadzących do rozrusznika. Na szczególną uwagę zasługują żarówki w reflektorach. Dawno, dawno temu właściciele starych B M W śmiali się z właścicieli niektórych francuskich modeli, w których lampę wymieniano przez klapkę w nadkolu. Teraz właściciele F trzydzieści muszą wykonywać podobne, niezbyt wygodne ruchy. Istnieje również wiele skarg dotyczących tylnych tablic świetlnych. W samochodach wyprodukowanych przed zmianą stylizacji są one podatne na korozję w obszarze złączy. Z jednej strony kłopot nie jest największy, ale biorąc pod uwagę ceny części zamiennych i serwisu marki B M W, nawet wyeliminowanie tak drobnych usterek może wiązać się ze sporymi wydatkami. Większość sprzedawanych samochodów posiada dwulitrowy silnik benzynowy pod maską Captur. W zależności od stopnia doładowania i mocy będzie pasować do wersji trzysta dwadzieścia i, trzysta dwadzieścia osiem i i trzysta trzydzieści i. Silnik jeden sześć litrowy serii N trzynaście automatycznie oznacza wersję trzysta szesnaście i, a jednostka napędowa jeden pięć litrowa odpowiada wersji trzysta osiemnaście i. W sprzedaży jest znacznie mniej samochodów z silnikiem diesla, wersje od trzysta szesnaście D do trzysta dwadzieścia pięć D. Dość trudno znaleźć trójki wśród rzędowych benzynowych szóstek. Przed aktualizacją głównym silnikiem była dwa litrowa jednostka serii N dwadzieścia dziewięć B dwadzieścia.
Dzięki zaawansowanej technologii silnik może pochwalić się wyjątkowymi właściwościami, ale w zamian będzie wymagał wyłącznie wysokiej jakości paliwa i oleju, a także wykwalifikowanej konserwacji. W naszych warunkach lepiej na zawsze zapomnieć o oficjalnym przeglądzie co piętnaście tysięcy kilometrów. Przy spokojnej jeździe należy go zredukować do dziesięciu tysięcy kilometrów, a dla lubiących szybką jazdę do siedmiu do ośmiu tysięcy kilometrów. Wszystkie wersje dwulitrowego silnika charakteryzują się problemami z łańcuchem rozrządu. Niektórym właścicielom wystarcza na sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu tysięcy kilometrów, ale w większości przypadków jego stan będzie musiał być monitorowany po przejechaniu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Napęd pompy olejowej ma w przybliżeniu takie same zasoby. Inne poważne problemy to tendencja do zwiększonego apetytu na olej, powstawanie zadrapań i wypalanie tłoków. W dwa tysiące piętnastym roku w trójce zaczęto instalować silniki serii B czterdzieści osiem. Tak jak poprzednio, głównymi cechami konstrukcyjnymi jednostki napędowej był blok aluminiowy i powłoka natryskowa na ściankach cylindrów. W przeciwieństwie do silników serii N dwadzieścia dziewięć B dwadzieścia, nowe jednostki mają dłuższy skok, co pozwala poprawić przyczepność i zmniejszyć zużycie paliwa przy tej samej objętości. Dodatkowo mechanicy B M W dostarczyli wałki wyrównoważające, dzięki czemu jednostki trzy- i czterocylindrowe zaczęły pracować z mniejszymi wibracjami. Ze względu na to, że silniki nowej serii pojawiły się stosunkowo niedawno w serii trzeciej, jest zbyt wcześnie, aby wyciągać pełne wnioski na temat ich niezawodności. Ale sądząc po tym, że już w dwa tysiące siedemnastym roku Niemcy zaprezentowali zmodernizowane wersje jednostek napędowych, nie udało się uniknąć chorób dziecięcych. Łańcuch rozrządu i amortyzatory wymagały modyfikacji. Niestety nawet po modernizacji bawarskie silniki charakteryzowały się zwiększonym apetytem na olej. Dzieje się tak pomimo zastosowania przez inżynierów kompozytowych pierścieni olejowych. Przy użytkowaniu głównie w mieście i wymianie oleju co piętnaście tysięcy kilometrów nadal zaczynają się kłaść. Jednak apetyt na olej staje się zauważalny po przejechaniu ponad stu do stu dwudziestu tysięcy kilometrów, co według współczesnych standardów można uznać za dobry wynik. Właściciele, którzy nie są przyzwyczajeni do oszczędzania na usługach olejowych i samodzielnie skrócili okresy między wymianami oleju do siedmiu do ośmiu tysięcy kilometrów, mogą w ogóle nie spotkać się ze zużyciem oleju aż do osiągnięcia dwustu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Inne problemy z silnikami serii B czterdzieści osiem obejmują zmienną prędkość biegu jałowego. Często jest to spowodowane wadliwym zaworem odpowietrzającym zbiornik. Zanim trójcylindrowy silnik benzynowy serii N trzynaście B szesnaście został zarejestrowany pod maską trzeciej serii, udało mu się już pozbyć wielu nieodłącznych wad. Nie jest to jednak powód do radości, problemów jest wciąż więcej niż wystarczająco. Najgorsze z nich to pęknięcia głowicy cylindrów i spuchnięte tuleje bloku. Nie zapomnij o tradycyjnym przecieraniu cylindrów. Ponadto Zasób napędu łańcucha rozrządu rzadko przekracza sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, a apetyt na olej może pojawić się jeszcze przed tym znakiem. W rezultacie istnieje wystarczająco dużo przykładów, gdy trójcylindrowy silnik wymagał poważnych napraw już po przebiegu stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Na tym tle silnik serii B trzydzieści osiem wydaje się wręcz wzorem niezawodności. Przynajmniej mechanizm dystrybucji gazu może wytrzymać bez interwencji sto tysięcy kilometrów. Nie zauważono również, aby silnik B trzydzieści osiem miał zwiększoną miłość do oleju. Silniki wysokoprężne B M W generalnie nie są złe, ale nie są pozbawione słabych punktów. Jednym z nich są przeciążone tuleje wału korbowego. Wielu potencjalnych nabywców odstrasza skomplikowana wymiana paska rozrządu, ponieważ łańcuch znajduje się po stronie koła zamachowego. W rezultacie oszczędności na paliwie są całkowicie niwelowane przez droższe konserwacje. Ponadto silniki diesla serii N czterdzieści siedem D dwadzieścia zasłynęły z bardzo kapryśnych wtryskiwaczy piezoelektrycznych. Inżynierom B M W nie udało się uczynić ich mniej lub bardziej niezawodnymi, dlatego przed zakupem samochodu zdecydowanie warto sprawdzić ich stan. Innym typowym problemem w silniku wysokoprężnym jest zarastanie osadami kolektora dolotowego. Na szczęście skutki tego nie są śmiertelne. Silnik po prostu straci moc i pod dużym obciążeniem zacznie więcej palić. Z biegiem czasu zawór E G R da o sobie znać. Wszystko zaczyna się od odmowy płynnej regulacji, co również prowadzi do tworzenia się osadów węgla w dolocie, a następnie całkowicie przestaje działać. Oczywiście zawór E G R można wyczyścić, ale praktyka pokazuje, że po stu dwudziestu tysiącach kilometrów tak czy inaczej będzie trzeba go wymienić. Wczesne silniki serii N czterdzieści siedem charakteryzowały się problemami z mechanizmem dystrybucji gazu, ale do czasu w trzeciej serii wiele z nich zostało rozwiązanych. Przypadki, w których łańcuch w silnikach diesla rozciąga się przed przebiegiem sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy kilometrów, są rzadkie. Ale po przejechaniu stu tysięcy kilometrów konieczne będzie monitorowanie stanu łańcucha rozrządu. Samo słuchanie silnika, jak to robią właściciele samochodów benzynowych, w tym przypadku nie wystarczy. Silnik wysokoprężny pracuje już z charakterystycznym grzechotaniem, dlatego odgłosy wydawane przez łańcuch mogą być niesłyszalne. Aby nie ryzykować, lepiej użyć fonendoskopu, a nawet wydać pieniądze na częściowy demontaż. W tym drugim przypadku stopień rozciągnięcia łańcucha można określić możliwie najdokładniej. Okres wymiany łańcucha w silnikach diesla z rodziny N czterdzieści siedem wynosi co sto do stu dwudziestu tysięcy kilometrów. W dwa tysiące czternastym roku silniki N czterdzieści siedem ustąpiły miejsca linii energetycznej o indeksie zakładowym B czterdzieści siedem. Nowe jednostki wysokoprężne stały się nieco cichsze, ale ogólnie przejęły prawie wszystkie niedociągnięcia poprzedniej serii. Co więcej, sprzęt paliwowy stał się jeszcze bardziej kapryśny. Problemy z filtrem cząstek stałych, które dotyczyły teraz wszystkich wersji, stały się bardziej dotkliwe. W samochodach używanych głównie w megamiastach wytrzyma najwyżej trzy do czterech lata.
Oczywiście jednostki B czterdzieści siedem nie mają jeszcze zbyt dużego przebiegu, ale w miarę ich zwiększania możemy spodziewać się podniesionych łożysk i kłopotów z turbinami. Częściowo będą za to winni sami właściciele, którzy kupując używany niemiecki sedan zaczną oszczędzać na serwisie olejowym i nie będą zaskoczeni należytą dbałością o wydajność układu chłodzenia silnika. Około połowa sedanów i kombi serii trzy jest wyposażona w napęd na wszystkie koła X-Drive. W przypadku skrzyń biegów sytuacja jest radykalnie inna, aby znaleźć wersję manualną, trzeba będzie ciężko pracować. W samochodach z napędem na tylne koła nie trzeba mówić o poważnych problemach ze skrzynią biegów aż do przebiegu dwustu do dwustu dwudziestu tysięcy kilometrów. Wśród drobnych niedociągnięć możemy zauważyć, że uszczelki tylnej skrzyni biegów nie są najskuteczniejsze, dlatego te ostatnie zaczynają zaparowywać. Nie ma żadnych skarg na wał kardana. Jest jednak jedno ale. Miłośnicy potężnych trójek nie mają nic przeciwko czasami driftowaniu swoimi samochodami. Wał napędowy nie jest przystosowany do takiego obciążenia, dlatego dryf czasami kończy się odwróconym tylnym kołnierzem i wyciętymi wypustami. A jeśli na początku po takich przejażdżkach wielu właścicieli musiało wydać pieniądze na nowy kardan, teraz mogą ograniczyć się do samej wymiany kołnierza. Nawiasem mówiąc, istnieje kilka rodzajów tego ostatniego, dlatego przy zakupie należy zachować większą ostrożność. Więcej problemów można spodziewać się w przypadku przekładni z napędem na wszystkie koła. Jest wystarczająco dużo przypadków, gdy jeszcze przed przebiegiem stu tysięcy kilometrów wypusty znajdujące się na skrzyżowaniu ze skrzynią rozdzielczą są odcinane na przednim wale napędowym. Istnieje kilka opcji rozwiązania tego problemu. Niektórzy instalują specjalną przekładkę, dzięki której wał może wejść głębiej w skrzynię rozdzielczą, a inni spawają, a następnie wycinają wielowypusty. Zakup nowego kardana to opcja dla tych, których w zasadzie nie interesuje finansowa strona posiadania samochodu. Szybko zużywające się sprzęgła to główna słaba strona skrzyń rozdzielczych trzeciej serii. Jednocześnie sama skrzynia rozdzielcza jest niezwykle wrażliwa na poziom oleju i jego czystość. Jeśli nie będzie to monitorowane, to przy znaku pięćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy kilometrów skrzynia rozdzielcza może być w bardzo złym stanie. Skrzynia rozdzielcza nie toleruje wstrząsów z gwałtownym wzrostem przyczepności, na przykład na śliskiej nawierzchni. Jeśli uda Ci się znaleźć wersję z manualną skrzynią biegów, nie powinieneś jej odmawiać. Praktycznie nie ma z nim żadnych problemów. Koła zamachowe dwumasowe bez problemu wytrzymają sto do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Bliżej znaku dwustu tysięcy kilometrów mechanizm zmiany biegów zacznie się nieco luzować, ale nie osiągnie krytycznego dyskomfortu. Jeśli chodzi o automatyczną skrzynię biegów, generacja F trzydzieści została wyposażona w skrzynię biegów Z F o fabrycznym indeksie osiem kilometrów. Skrzynia nie jest zła, ale jej żywotność będzie zależeć przede wszystkim od stylu jazdy. Dla niektórych kwestia naprawy automatu stanie się istotna przy przebiegu stu tysięcy kilometrów, dla innych przy przebiegu dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów.
Całkowicie zużytą automatyczną skrzynię biegów można rozpoznać nie tylko za pomocą sprzętu diagnostycznego, ale także podczas jazdy. Skrzynia może mieć doskonałe zdolności adaptacyjne, ale nawet ona nie radzi sobie z wstrząsami i poślizgiem podczas przyspieszania. Jeśli chodzi o typowe słabe punkty automatu, obejmują one niski zasób przekładni planetarnych. Inżynierowie Z F dołożyli wszelkich starań, aby odciążyć konstrukcję, dlatego przy dużych obciążeniach osie satelitów prawie wyrywają się z obudowy przekładni planetarnej. Zużycie akumulatorów hydraulicznych powoduje awarię mechatroniki. Nie można wykluczyć problemów hydraulicznych. Im rzadziej serwisowana jest automatyczna skrzynia biegów, tym szybciej będziesz musiał stawić czoła problemom. Nie bez powodu niektórzy szczególnie ostrożni właściciele nie tylko skracają okresy wymiany oleju w skrzyni biegów ze standardowych sześćdziesięciu tysięcy do trzydziestu do czterdziestu tysięcy kilometrów, ale także uzupełniają konstrukcję skrzyni o dodatkową chłodnicę chłodzącą i filtr zewnętrzny. Jednak osób, które ignorują te wskazówki i przejeżdżają sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy kilometrów na jednym oleju, jest znacznie więcej. Zawieszenie i zawieszenie są różne. Samochody ze standardowym zawieszeniem mogą dla wielu wydawać się zbyt wygodne. Tak zwane zawieszenie M sprawia, że trójka jest zauważalnie sztywniejsza, co również może nie przypaść do gustu tym, którzy zmuszeni są jeździć po nierównych drogach. Innymi słowy, przed zakupem konieczna jest jazda próbna po drogach o różnej jakości. Technicznie zawieszenie trzeciej serii nie reprezentuje niczego nadprzyrodzonego. Z przodu zastosowano klasyczny wzór McPhersona. Słabym punktem są tradycyjnie rozpórki stabilizatorów. Tylne zawieszenie, przy wszystkich pozostałych elementach bez zmian, będzie wymagało naprawy później. Z reguły nic nie trzeba w nim zmieniać, dopóki nie osiągnie stu tysięcy kilometrów. I to pomimo faktu, że po każdej stronie znajduje się teraz pięć dźwigni. Inną sprawą jest to, że jeśli nie będziesz miał szczęścia kupić samochodu z martwym zawieszeniem, wymiana wszystkich materiałów eksploatacyjnych będzie bardzo kosztowna. Układ kierowniczy jest mocną stroną generacji F trzydzieści. Jedynym rozczarowaniem były aluminiowe śruby mocujące w wersjach z napędem na tylne koła. Na szczęście niemiecka firma szybko wycofała wszystkie wyprodukowane samochody i zastąpiła aluminiowe śruby stalowymi. Jeśli nie, możesz to zrobić samodzielnie. Na szczęście operacja wymiany jest niedroga. Awaria czujnika położenia kierownicy jest niezwykle rzadka. Jeśli chodzi o zasoby drążków kierowniczych i końcówek, jest ono średnie. A wędki i szczytówki są niedrogie. Dotyczy to w pełni materiałów eksploatacyjnych układu hamulcowego. To ostatnie z reguły nie sprawia żadnych problemów. Głównym celem przy zakupie B M W trzeciej serii jest znalezienie samochodu, z którego nie wyciśnięto całego soku.
Najlepiej poszukać egzemplarza, który został wydany po aktualizacji. W tym momencie jednostki napędowe stały się stosunkowo niezawodne, chociaż w każdym razie mówimy tylko o stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu tysiącach kilometrów bezproblemowego przebiegu, po którym, w zależności od stylu jazdy i częstotliwości konserwacji, właściciele będą mieli stawić czoła problemom w ten czy inny sposób. Jeżeli jesteś właścicielem, koniecznie zostaw komentarz na temat tego samochodu, twoja opinia na pewno pomoże innym w wyborze auta.